Tylko tak szybko nie przywalaj, bo nie nadążam z czytaniem.
Ani nie
Słuchaj, czytam ze zrozumieniem, wiesz.
To Filip, omawiajcie po kolei. Adrian się zaciął, widzę.
No tak właśnie wygląda tranzystor. W naszym wypadku to jest tranzystor NPN. Polega on na zwiększeniu siły sygnału. No wzmocnieniu go, no dalej przejdź. Tutaj mamy właśnie rozrysowany układ. Jak płynie prąd przez niego i mniejszy, który właśnie wychodząc z emitera go wzmacnia, łącząc się ze sobą.
No.
Tutaj właśnie jest nasz układ naszego wzmacniacza, tutaj właśnie jest, że tak powiem, pokazany. Wygląda jak wygląda w sumie, bo zrobiliśmy go na metodzie pająka. Lutowania wszystkich elementów, że tak powiem, w porządku takim jest tu. Tu jest właśnie wzmacniacz,
Tranzystor.
tranzystor. Obok mamy kondensatory 2, tam jest 10 UV, 16V i 1 UV, też 16V. Obok mamy potencjometr do zwiększania i zmniejszania głośności, tak jak w głośnikach.
Pokrętło.
Tutaj mamy wyjście, jest ono podłączone do głośnika, a wejście jest podłączone do wyjścia ogólnie dźwięku, czyli na przykład do komputera, do MP3, do telefonu i takich rzeczy.
Bakterii.
Na górze mamy, jak widać, zasilanie. No i co w sumie? Na początku mieliśmy zrobić taki projekt, jejku, trochę się telepie z nerwów. <laughs> Tylko że powstała sytuacja tego typu, że nam przepalił się. Czyli przegrzał, no i nie mamy jak go w tej sytuacji
Przegrzał.
Uruchomić.
pokazać. Tak, bo to był jeden z prostszych, ale to jest, znaleźliśmy w sumie prostszy i zbudowaliśmy go. Tu jest też, no był mocniejszy, o wiele mocniejszy.
Ten by był mocniejszy, Filip.
Tu mamy jeszcze jeden układ, taki trochę bardziej złożony.
Ten nasz to jest najprostszy, jak jest.
Ten nasz to jest taki najprostszy, no i właśnie w tej chwili chcielibyśmy zaprezentować, jak działa.
No to prezentujcie.
Może dlatego jest dobry, że się nie da prostszego zrobić.
No dokładnie.
Ja mam nakręcowywać?
Tak, już kręcisz, Kasiu.
Teraz wielki tyłek nakręciłam.
Jest? Już działa?
No, nawet stereo złapało. Tam łapie. Macie sygnał radiowy w tej chwili.
Radiowy. Jest podpięty. Podpięty jest.
A co tutaj ci się coś odlutowało, czy nie?
O, chyba tak. Odlutowało się, no rzeczywiście.
No to panowie.
To lutownica w takiej sytuacji.
Operator ze mnie jak nie powiem co.
Nam się tutaj jedna część odlutowała, ale już lutujemy i zaprezentujemy.
Proszę bardzo. Przewidziałem tą opcję.
No.
Tak Filip zaraz wylutuje.
Tego.
Myśmy nie przewidzieli, mogliśmy pół pracowni tu przenieść komputerowej.
No, dokładnie. Edy, chodź na chwilę.
Tylko uwaga na moją ławkę, panowie, bardzo proszę.
Dobrze.
Mnie tu nie skopcić, nie
Nie zlutować ławki.
zrobić mi tam jakiegoś nadpalenia.
Twoje inicjały tam wypalą zaraz coś.
Czekaj.
Będzie im ciężko zlutować, bo widzę, że się im łapki trzęsą.
To ja im na tyłku. To ja im na tyłku wypalę inicjały wtedy.
Nie denerwuj się tak, Filip.
No on tak ma.
Zlutujesz, chłopie, nie to, co potrzeba.
Już? Tak.
On do blatu to lutuje, nie wie, że to drewniane.
To oni we dwóch to robią, tak?
Już? Nie złapało. Dobra. Boże. Nie mogę tego.
Straszne jest kręcenie filmów.
Czemu?
Chcesz pokręcić?
Dobrze, to może...
A już.